Słuchajcie, my właśnie wyjechaliśmy do Zakopanego. Jedziemy z fotelikiem z Cybexa. Na szczęście młody zasnął teraz, ale w bagażniku mamy ten drugi fotelik, ale mam nadzieję, że się nic nie będzie działo, że nam prześpi chociażby do 3/4 trasy, bo nam pokazuje 2 godziny. Także ja się będę odzywać pewnie na miejscu. Dojechaliśmy, słuchajcie, niestety Józio się obudził tak 40 minut. Uważaj! 40 minut przed końcem trasy musieliśmy stanąć, bo się zaczął krztusić. No i jak tu dojechaliśmy na parking, no to był mały wypadek. Zaraz Wam pokażę apartament, bo jest naprawdę bardzo ładny. Tu jest wejście. Tutaj przygotowali nam łóżeczko nawet. Jest stół, telewizor, są kapsułki na kawę. Tu jest wyjście na taras, kanapa i kuchnia. Tu jest sypialnia i łazieneczka. Także wszystko bardzo czyściutkie, schludne. Mam nadzieję, że będzie nam tu fajnie. Słuchajcie, pogoda nam się trafiła iście tragiczna. Cały czas leje. Byliśmy w takiej karczmie na obiedzie i tak zmokliśmy po drodze. Potem weszliśmy do sklepu kupić sobie coś na śniadanie, bo tutaj serwują od 8 do 8:30, a my zamierzamy koło 7 już wyjechać nad Morskie Oko, żeby tam zająć ten parking najbliżej wyjścia na szlak. Zobaczymy, czy się uda. Józio już śpi, a my sobie obejrzymy zaraz serial. Jak ten serial się nazywa?
Sąsiedzi i znajomi, coś takiego. Na Amazonie on jest, czy gdzie? Na Apple'u. Bardzo fajny, polecam. Także tak, my zaraz sobie otworzymy jakieś piwko i odpoczywamy. My właśnie wyjeżdżamy. Budzik mieliśmy nastawiony na 6:30, ale Józek się obudził o 6:00 i właściwie dobrze. Teraz jest trochę po 7:00, my już wyjeżdżamy. Na szczęście pogoda się poprawiła, świeci słońce, dziś ma nie padać. Także mam nadzieję, że pogoda się utrzyma i uda nam się tam wejść z Józiem, tak? I wymieniliśmy fotelik po wczorajszym wypadku. Zobaczymy, jak w tym mu będzie. Na razie siedzi spokojnie, tylko czkawkę ma, nie? Może na tamten jest po prostu jeszcze za malutki, zobaczymy. My idziemy w górę. Przed chwilą był znak, że zostało jeszcze 1,5 godziny. Józek nam zasnął jakiś czas temu. Bardzo dobrze się idzie z wózkiem po tej asfaltowej drodze. Kuba pcha, to się bardzo dobrze idzie, wiecie, o co chodzi. <laughs> Mam nadzieję, że będzie spał do czasu, aż wyjdziemy do góry, tam sobie usiądziemy, damy mu coś do jedzenia, sami coś zjemy i będziemy podziwiać widoki.
Nie kończymy.
My właśnie wyjechaliśmy z parkingu. Do góry szliśmy 2 godziny z jedną 15-minutową przerwą, także nieźle. U góry zjedliśmy szarlotkę, zjedliśmy zupkę, no i schodziliśmy na dół. Strasznie się dłużyła ta droga na dół. Do góry jakoś szybciej czas minął i powiem Wam, że bardzo się cieszę, że tak rano wyjechaliśmy, bo jak my schodziliśmy, to tyle ludzi wchodziło do góry, po prostu jak mrówków ich było. Niesamowite. Tutaj właśnie wyjeżdżamy. My się załapaliśmy na ten parking najbliżej wejścia na szlak. Tutaj cała droga aut jest zastawiona. Po prostu nie ma gdzie zaparkować. Nie chcę wiedzieć, co tutaj się dzieje w sezonie. Po prostu było tyle ludzi, a my wchodzimy, jest koniec kwietnia. Jak dla mnie pogoda była super. Tam u góry było 3-4 stopnie, było tak bardzo fajnie rzeźko, bo ja bardzo źle znoszę wysokie temperatury, więc jak dla mnie idealna pogoda. Słuchajcie, wczoraj powiedzieliśmy, że nie będzie nas na śniadaniu i jak wróciliśmy, to zostawili nam śniadanie w lodówce dwa kubeczki sałatki jarzynowej, są serki, oscypki, tutaj pasztet, szyneczka, salami, paróweczki i warzywka. Słuchajcie, jesteśmy pod wrażeniem naprawdę super. Zaraz będziemy jeść, bo jesteśmy trochę głodni. Przyszło śniadanko, bardzo podobne jak wczoraj, tylko zamiast frankfurterek biała kiełbasa, serek, tutaj szyneczka, pasztecik, trochę warzyw. I tutaj jeszcze wczoraj w lodówce znaleźliśmy też jogurty i takie słodkie pączusie. Tutaj jest pasta jajeczna. O, Józio tutaj gada, a my idziemy jeść. My wyjechaliśmy rano z Zakopanego. Nic Wam nie nagrałam, bo szybko, szybko. Śniadanko było bardzo dobre. I przez półtorej godziny jazdy do Krakowa Józio nam nie chciał zasnąć. Całą Ikeę w nosidle, ale był grzeczny. Teraz nam zasnął, jedziemy zaparkować i na spacer po Krakowie. Czekamy też na moją przyjaciółkę, która ma przyjechać tutaj do Krakowa, no i potem będziemy jechać razem do domku.
1 maja wybraliśmy się do zoo w Opolu razem z moimi rodzicami, z moim bratem, z jego córką, także nic się nie odzywałam, ale ponagrywałam dla Was parę ładnych klipów. Rok temu otwarli tam nowy taki pawilon z podwodnym światem. Naprawdę jest to coś niesamowitego. Te ryby, te rafy koralowe. Warto zobaczyć, wybierzcie się, jak będziecie. My tam byliśmy rok temu w dniu otwarcia, zupełnie przez przypadek i zrobiło to na nas ogromne wrażenie. Zobaczcie sami, jakie kolory, jak to wygląda. A teraz zobaczcie trzy tygrysy. Jak byliśmy tam rok temu, to były malutkie, naprawdę takie małe kotki. Teraz ważą ponad 200 kilo i za niedługo opuszczają zoo. Jadą między innymi jeden do Czech, drugi do Niemiec, a ich mama za niedługo zostanie ponownie mamą, bo jest w ciąży i spodziewa się małych tygrysków.
Bardzo szybko i sprawnie, a zawdzięcza to swoim długim, silnym przednim płetwom. Jak może kiedyś Państwo mieli okazję zobaczyć, jak porusza się foka na lądzie? Foki na lądzie są bezbronne, można powiedzieć, że jedynie pełzają. Okej. Molly sobie jeszcze dla nas zaśpiewa.
A zawstydzisz się? Okej, chodź. Trzecią różnicą jest to sposób poruszania się w wodzie. Tak jak już wspominałam, uchatki posiadają długie, silne płetwy, którymi się napędzają, tylnie służą do sterowania, co u fok jest dokładnie odwrotnie. Nasze stado liczy 12 uchatek kalifornijskich, jest to 5 samców oraz 7 samic, z czego trójka urodziła się w zeszłym roku i Molly doczekała się właśnie pierwszy raz potomstwa i urodziła córeczkę Marlenkę, którą już będzie można za niedługo zobaczyć, jak możliwe, że dzisiaj już tutaj na wybiegu głównym. Molly sobie puści dla nas jeszcze bąbelki. Okej, zawstydzisz się jedną płetewką? A drugą płetewką? Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry. My mamy majówkę, 3 maja. Wróciliśmy z tego Zakopanego, Magda była u nas. Teraz przyjechaliśmy do rodziców już parę dni temu. I ja zapomniałam kompletnie, żeby Wam cokolwiek nagrać, no ale wiecie, jak to jest, nie widujemy się zbyt często, więc każda chwila razem jest wykorzystywana do cna, ale teraz czekam na kiełbaskę, także nagrywałam Wam tutaj przebitki z działki. Mamy bardzo ładną działeczkę. Mama chodzi z Juziem, zaraz będziemy jeść pyszne szparagi, będziemy jeść kiełbaskę. <clears throat> Zaszło słoneczko, mam nadzieję, że nie będzie padało. Dzisiaj pojechaliśmy nad jeziorko, to zaczęło kropić, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Tu za niedługo będą kwitły piwonie. A to słuchajcie, to jest szparag. Jak urośnie, to to właśnie tak wygląda. Tu z ziemi wychodzi jeden, drugi. Te są już takie duże. A tu mamy bardzo dobrą miętę pieprzową. Tu mamy szczepioną jabłonkę. 3 rodzaje jabłek. Tata opowiadał mi przed chwilą, już nie pamiętam, wiem, że czampionka i jakieś tam dwie jeszcze. Ja chciałam, żeby Wam tutaj gospodarz poopowiadał, co tutaj ma, bo ja to się nie znam za bardzo, ale nie chcę Wam się pokazać. Tu mamy winogrono czerwone, tam jeszcze nam się pnie przy altanie białe na winko. Też za niedługo będą.
I w foliaku mamy sałatę, pora, tutaj truskawki też gdzieś są, samosiejki pomidorów, bo reszta jest jeszcze na parapecie w domu. Także tu są same dobroci. Dzień dobry, dzień dobry, jest poniedziałek. Ja jestem po badaniach okresowych, bo skończył mi się rodzicielski, idę na wychowawczy, musiałam zrobić, że jestem głodna, jadę do babci na śniadanie. Wzięłam sobie takiego batona, ohydny był, zaraz Wam pokażę. I co? I wejdę sobie do second handu mojego ulubionego. Ile ja tam swetrów za 6 zł z wełny merynosa kupiłam, to nie zliczę. I powiem Wam, że masakra, siedziałam chyba tam 2 godziny, zawsze to było raz, dwa załatwione. I ja mam pracę na wysokościach i kierowanie pojazdami, także miałam psychotesty, ciemnia i zawsze to była właśnie ciemnia i elo, a teraz jakieś milion pytań, jedno i to samo zadane w inny sposób, wpisywanie jakichś cyferek po kolei, właśnie widzenie przestrzenne, wciskanie jakichś guzików, no masakra, z godzinę tam siedziałam, jeszcze byłam z jakimś panem, ten pan w ogóle nie kumał, tam mu powtarzała miliard razy, masakra. Dobra, jadę, bo już jestem głodna, a na 13 jeszcze muszę tu podjechać do lekarza. Taki. Słuchajcie, nie kupujcie go. 10 zł w Żabce, ja wzięłam, bo nie mogę nic innego, bo tylko ten nie miał mleka. W środku wygląda jak płyta OSB i tak też mniej więcej smakuje. Dobra, jadę. Jestem, słuchajcie, z powrotem. Mam jeszcze pół godzinki czasu do lekarza, także coś postanowiłam Wam nagrać. Nic nie dorwałam w tym moim ulubionym second handzie, same dziadostwo było. Ale weszłam jeszcze do Vive, wzięłam sobie jedną spódnicę taką długą i wzięłam sobie perfumy Made in Lab 121, to jest zapach inspirowany Victoria's Secret Bombshell chyba. Weszłam jeszcze sobie do Natury, wzięłam, teraz jest taki podkład w sticku, wzięłam najjaśniejszy kolor, on będzie dla mnie za jasny, ale wszystkie inne były albo różowe, wyglądałabym jak świnka Piggy, albo były takie pomarańczowe, że tragedia. No ale wzięłam, bo to będzie dobre na wyjazdy, żeby sobie szybko coś tam popoprawiać. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? No dzisiaj wracamy do Sącza. Pewnie znowu nie będę miała czasu nagrywać, bo jutro Józio, słuchajcie, ma swoje pierwsze urodziny. Teraz w majówkę był grill dla mojej części rodziny. W weekend przyszły zrobimy dla Kuby i dla znajomych, żeby wszyscy nie jeździli albo tu, albo tam. No niestety tak to jest, zazwyczaj <laughs> dzieli nas 350 kilometrów chyba, także jest kawałek. Nie mogę, słuchajcie, uwierzyć, że on ma już rok. Nie wiem, kiedy to zleciało, naprawdę. Po prostu, no, Minęło jak jeden dzień. Mama mi ostatnio pokazywała filmiki, jak on był taki malutki, malutki, taki chudy był, słuchajcie, gdzie on się urodził, 3400 miał, to nie takie małe dziecko, ale po prostu taki mały alien, a teraz taki duży chłopak już gada, <laughs> coś tam po swojemu, wstaje, raczkuje, kurczę, tak to szybko minęło naprawdę. No i co? Tyle, będziemy się pakować, jak wrócę i będziemy wracać. Szkoda, kurczę, że takie kilometry nas dzielą, no ale i tak w miarę często się staramy widywać. W czerwcu rodzice przyjeżdżają, także za miesiąc już się znowu będziemy widzieć. Ja teraz marzę o kawie, tak mi po prostu głowa boli. Babci nie piłam, bo ona nie ma mojego mleka. A wiecie, zawsze jakoś tak szybko to się załatwiło, jeszcze w międzyczasie się zdążyło skoczyć do domu, a teraz po prostu to trwa i trwa. Jestem ciekawa jeszcze, ile u tego lekarza będę siedzieć, bo tam dużo ludzi było. Dobra, idę już sobie usiąść i będziemy wracać na obiadek i na kawę.